Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania książki Sari Peltoniemi Groszka. Piesek, który chciał mieć dziewczynkę. Czytają Anna Apostolakis i Artur Barciś. Groszka była małym, czarnym pieskiem. Mieszkała na wsi razem z mamą i tatą. Groszka była wesoła i zadowolona z życia, ale miała jedno wielkie marzenie. Tak jak wiele innych małych piesków, bardzo chciała mieć swojego przyjaciela. Często chodziła za mamą i tatą i prosiła, może byśmy sobie wzięli do domu dziecko. Tata nawet nie chciał o tym słyszeć. Dzieci hałasują i bałaganią, nie ma mowy. Mama też tak uważała. W naszej budzie nie starczy miejsca dla żadnego dziecka, tłumaczyła. Mogłabym je trzymać u siebie na górze, obiecywała Groszka, ale rodzice i tak nie chcieli się zgodzić. Tata twierdził, że jest uczulony na ludzi. Groszka nie przestała jednak marzyć o własnym ludziątku. Byłaby to mała dziewczynka, tak samo jak ona. Ktoś kiedyś powiedział, że ludzkie dziewczynki są spokojniejsze i bardziej posłuszne od ludzkich chłopczyków. Groszka postawiłaby dla niej przy łóżku koszyk do spania, kupiłaby jej miskę i kosteczki do gryzienia. Za każdym razem, kiedy wracałaby do domu, dziewczynka przybiegałaby do niej, żeby się przywitać, wesoło poszczekując, i lizała ją po mordce. Ach, jak wspaniale byłoby mieć własną dziewczynkę!
Jak wytresować człowieka? Poradnik dla psów. Napisała Tuula Pudelska. Książka dostępna także w wersji audio. Wyszczekanej. 1. Informacje ogólne. Jeśli masz zamiar zabrać się do tresury człowieka, musisz pamiętać, że różni się on od psa. Człowiek nie może nic na to poradzić, dlatego należy mu wybaczyć. Człowiek nie ma właściwie zmysłu węchu, również jego słuch pozostawia wiele do życzenia. Podczas wyprowadzania człowieka na spacer najlepiej wziąć na siebie całą odpowiedzialność za wszystko, co się dzieje naokoło, ponieważ człowiek właściwie niczego nie widzi.